Hej, witajcie w kolejnym odcinku modooowaaa Kinga T V. W dzisiejszym odcinku będziemy robić zniszcz ten dziennik wszędzie. To już będzie odcinek drugi. Pierwszy był w odcinku drugim to nie książki. <clears throat> Więc zaczynamy. Napisz coś. Ukryj notatkę w czyjejś kieszeni lub torbie. Wyrwaliśmy stronę, zgięliśmy ją na pół. Teraz idziemy ukryć w kieszeni. Ja w kieszeni ani w torbie nie będę chować, będę tylko chować w bucie. W Doroty bucie, w mojej siostry bucie. Mojej częściej tam zagląda. Hm. Finito. To strona na odciski dłoni lub palców. Obróć się i odciśnij. Ja będę mazać mój palec właśnie o tym niebieskim długopisem. Pomazałam mój palec, teraz go ciśniemy. Ta-da! Ta. Ha! Zaskoczona buźka. Da, da, da. To miejsce na znalezione źdźbła traw. Moje jedyne wyjście to tylko oto ten kwiatek, bo akurat jestem na balkonie, a trawa jest tak daleko. To jest mój widok z balkonu. Teraz bierzemy na przykład yy, tego liścia. Na przykład o, tego liścia. I kolejnego tego. Ale cichusza, nie mówcie mojej mamie. I, i mamy listki. No i je tutaj tak o, i zamkniemy. I zamkniemy. Szuraj tą stroną o, o różne naturalne powierzchnie podczas spaceru. O tre, o ławę. O matko! I idziemy teraz o cement. Zrobione. To już chyba by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Mam nadzieję, że będzie dużo łapek w górę, dużo subskrypcji, chociaż niepotrzebnie to powtarzam, bo uznacie mnie za głupią. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i do zobaczenia do, do następnego odcinka. Pa, pa!